Profesjonalizm to urocza cecha wszelkiej działalności. Jeśli ktoś robi coś profesjonalnie, to znaczy, że robi to dobrze. Profesjonalna obsługa zapewnia dobrą obsługę, profesjonalny zespół zapewnia dobrą muzykę, profesjonalny wodzirej, prowadzenie, profesjonalny kamerzysta i tak dalej. W zetknięciu z profesjonalizmem, jeśli tylko to nie jest nasza własna profesja, czujemy się naturalnie po prostu amatorami. To nie jest zbyt miłe uczucie czuć się amatorem, w szczególności w zetknięciu z profesjonalistą. Dlatego bardzo łatwo prowadzi to do jednej z dwóch skrajności. Pierwsza to unikanie wszelkich profesjonalistów, robienie wszystkiego na własną rękę, czyli de facto po amatorsku. A druga skrajność to taka, że wszystko oddajemy w ręce profesjonalistów.